Kolejne zadanie, które nas czeka, właściwie mnie czeka, to oczywiście trzeba płot naprawić będzie i tak dalej, i tak dalej. Ale mamy tutaj coś fajnego, coś z mega potencjałem, co jest zaniedbane, zahaszczone. O, zobaczcie, karmniczek dla zwierząt. Dokarmiamy w zimę zwierzątka. <clears throat> Stare bele siana. O, i to, o czym mówię, jest tu. Mamy staw. Mamy staw, który jest nieuporządkowany, niepogłębiony. Skarpy trzeba będzie zrobić. To wszystko trzeba będzie tutaj ponaprawiać. No chyba za tydzień albo za 10 dni umówiłem się z facetem, który kopie stawy, różne tego typu rzeczy porządkuje. No i przyjedzie kopara, będziemy pogłębiać ten staw, porządkować, skarpy robić, wszystko, żeby to tutaj się nie obsuwało. No i spróbujemy zrobić z tym porządek. Ekosystem przez te kilka miesięcy powinien tutaj powstać jakiś. Na tyle fajnie, że jak to się wszystko obudzi w marcu, kwietniu, to w kwietniu wpuścimy rybki i będziemy mieć staw z rybami. Nie można sobie łowić ryby. O, patrzcie. Ptaki żyją. Już się obudziły. O. Ciekawy jestem sam. No trzeba te skarpy będzie na pewno zrobić, dlatego że one się obsuwają. Staw będzie pogłębiony gdzieś do 2 metrów. Także rybka sobie tutaj będzie miała fajne miejsce do mieszkania. O. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało potem. Cały proces przygotowywania tego stawu oczywiście Wam pokażę. Sam jestem ciekawy. Chciałem sam zrobić faszynę, umocnić te brzegi, ale to łopatką tego niestety nie da rady pogłębić. O, to też trzeba poporządkować, bo to te siano tutaj, słoma w zasadzie stara, gdzieś leży tu parę ładnych lat. O. Staw jest dosyć spory, więc to powinno być. O, tu jest trochę wody, ale to wszystko jest za płytko. Trzeba to pogłębić, przygotować. O, karmniczek.
A propos karmniczka, idziemy zrobić paszę. W sensie, że śniadanie.